Witam.
Ile jest raz, kurwa, w tej grze?
Witam rasistów, zaczynamy.
Został jeden wróg.
O czterech mniej.
Halo?
Kobieta ci walo.
Żadnych przeszkód.
Tak! Tak!
Kurwa, Zwalamy dwa sekundy na klawiaturę w tym momencie.
Pięknie.
No bo on nie wskrzesi, jeżeli on dalej żyje.
Nie wchodzi mnie to, ja muszę zabijać.
No dobra, ale
Tragedia.
Może ma cheaty.
Na pewno. Nie da się tak zrobić.
Ult jest gotowy. Został jeden wróg, czwórka.
What? Co? Co?
Pierdolę, co to było?
Weź ktoś to sklipuj.
What was Sigma?
Mi bombo!
Nie!
Konrad, kurwa!
Tam są. Został jeden wróg. Moja kolej się zabawić.
Kurwa,
Jebany C C Cleaner!
Został jeden wróg.
Wita. Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, nie uwierzycie, mi się C C Cleaner odpalił w czasie tej akcji, musiałem go zminimalizować, wyszedłem z C C Cleanera, wszedłem do Valoranta, jednemu one tapa w panie i kurwa jednemu one tapa w tą drugą szmatę.
Jak byłem z
Nie no Maja, nie odpierdalaj klepsa.
Co ta Majka, ty?
Dobra, ja też, ja uciekam, trzymaj to się.
Dobra, cześć, trzymaj się. Maja, nie poddajemy się. Walczymy do końca, kurwa.
Tak?
Mhm.
Będę ładował się
To kurwa na policję, cześć to?
Dobra, gościu, wyskakuj mi z kasy. To jest oznaka policyjna.
Jest jakaś komóry, jakiś Eee, Spike Epson!
O, <laughs> tak chcesz zobaczyć gangsigny?
Dobra, zostaw go. Spoko.
Kurwa.
No i jeszcze nie umiem
A, wy nie podłożyliście jeszcze.
Pa.
Ale go zamorduję.
Ale dziwka.
Jeszcze inwigilację zastosuję na nim.
Czy ja ci sfleszowałem kamerę, Maciuś?
Ta, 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 no, no, no. O, są, jest dwóch, jest dwóch tam. Nie umarłem ani razu w tej grze.
No to ja na przykład umarłem we wszystkich rundach.
Sigma.
Ale masz włosy, Kondi.
Dziękuję. Aha. No to, no to zapraszam. Napierdalamy się mało.
Dobra, gościu. Dowód, dowód rejestracyjny i prawo rejestracyjne.
Co to, co to kurwa jest? Jesteś chyba jakiś... To, to
O, dostałem heada z szeryfa.
Jest.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
No kurwa, ty tutaj jeździsz kurwa kartem, no.
trzydzieści procent.
To chodźcie deathmatchika.
Nie no co ty. Ja zmieniam internet.
poczekaj. Poczekaj chwilę. O kurde! No i nie miałem boostu na start.
Ja z tym Mario Kartem, naprawdę no. Jeszcze słyszę, kurwa, to trzy, dwa, jeden start zajebane, no nie wytrzymam. Odpalamy Unrateda, kurwa, i szukamy.
A to weź ten szybszy mecz.
Nie, kurwa, jadę ci wyjebać, przysięgam.
Kurwa. No ale ja naprawdę czterdzieści procent już mam.
Nie no kurwa.
Dawaj szybki mecz.
To ma kurwa nick Głęb Panties.
Ale ja go nie ustawiałem.
Aha.
<laughs> Serio, naprawdę ktoś mi się wkradł na konto.
Tak, automat.
To czemu nie zmieniłeś? To czemu nie zmieniłeś?
No i się spodobał.
Został jeden gracz.
Dobra, dzięki za Ace'a.
Dobra, mam plan.
Siemka.
Dawajcie F pięć, F pięć.
Ale Skala też chyba chciała.
Co?
Ale pies. Zły.
Kurwa, jet obita.
I
Kurwa jebana tym mikrofonem zajebanym, jak ci zaraz wykurwie kurwa logika, to się kurwa odpalisz, no.
ma czasu,
Dobra, co robi Kondi? O, Kondi się zesrał! Nie no. Czemu to? On robi tej mapy jest dużo.
Każda... To jest jedna z mniejszych map Skela. Byłeś na Fracture?
A nie, to nie, to nie jest to jednak.
Jest jedna śnieżna mapa w tej grze. <laughs> The Icebox.
A może ja byłem na jakiejś innej?
No to kurwa, nie wiem, gdzie ty byłeś, ale cię okłamali, to nie był Valorant. To był Laron dwa.
Don't call me noob, you couldn't even kill one person in Vandal. I had classic. What did you do? What did you do? Did you stroke your cock on little gay boys? Did you, Neon, huh?
Co jest, kurwa?
Oh, Neon, do you like to do you like to stroke your little cock, huh?
No czemu do mnie dzwonią?
M S S nie stanąć na midzie.
Niestety odmawiam rozmowy. Dziękuję.
Policja do niego zadzwoniła, żeby zeznania złożył.
Ja jestem kasiasty jak coś, mogę kupić komuś.
Też mogę w sumie, ja jestem bardziej kasiasty nawet.
No.
A to kupcie mi kurwa opa. Dzięki.
O kurwa, ile?
<laughs> Tak zwana wyjebana blik.
<laughs> No ja.
Chyba typu blik.
Stąd będzie imo. Lotka poszła na prawo. O kurde.
O, o. Dawaj zultuj. No właśnie.
Ale bucha wziął.
Nie,
O nie!
Kurde.
Dobrze,
That's zero sześć cztery, zero sześć cztery.
Jo! O mój Boże.
S.